Przepiękne słowo dostajemy w ten dzień, kiedy kończymy nasze spotkanie młodych. Ono całe, a szczególnie ten usłyszany przed chwilą kawałek Ewangelii, jest dla mnie, im dłużej żyję, coraz trudniejszy. Jest trochę jak las, który jak patrzysz na niego z samolotu, to wydaje ci się, że jest łatwy do ogarnięcia. Kiedy stajesz przed ścianą lasu, już nie masz takiego wrażenia. A kiedy wejdziesz do środka, widzisz, że las ciebie ogarnia. To jest właśnie tak ze mną i z tym, nie tylko z tym kawałkiem Słowa Bożego, co jest dla mnie osobistym dowodem na to, że Słowo Boże jest żywe. Nawet jeśli je słuchamy wielokrotnie, to zawsze słuchamy je w innym momencie naszego życia. Zawsze dotyka innego kawałka, innego szczegółu. Zawsze uderza w inną strunę i dzięki temu może wygrać inną melodię. To, co nie powinno nam ujść uwagi, to miejsce, w którym Chrystus zadał to pytanie, a raczej te dwa pytania. Ponieważ On tego nie zrobił po tym, jak nad Jeziorem Galilejskim rozmnożył cudownie chleb i ryby, także nakarmił mnóstwo i wszyscy chcieli go obwołać królem. Nie zadał tego pytania także po którymś ze wskrzeszeń, które zrobił, z uwolnień, albo, albo wtedy, kiedy w Kanie Galilejskiej roz, zamienił wodę w wino. Nie zrobił tego także tuż po objawieniu, które miał Piotr na górze Przemienienia. Jezus, żeby zadać to pytanie, zabrał ich na wycieczkę. Kawałek, trochę tak jak wy, którzy przyjechaliście tutaj. Właściwie to jest jedyne miejsce w Ewangelii, które o tym miejscu wspomina, jedyny moment w Ewangelii. Cezarea Filipowa. Dzisiaj tego miasta już nie ma, są tylko ruiny. Ono zostało zlokalizowane u stóp góry Hermon. Na górze Hermon e, zaczyna się Jordan i on sobie tak płynie e, stróżkami, tak jak nasza Wisła z Baraniej Góry, stróżkami, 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 a potem e, formuje się w jedno koryto. Właśnie tam, w Cezarei Filipowej, w dzisiejszym Banias. I to było miejsce, w którym wznosiła się wielka skała, na której zbudowany był ołtarz ku czci pogańskiego bożka Molocha.
Nawet dzisiaj, jak mówimy słowo moloch, to ono raczej nie budzi w nas pozytywnych skojarzeń. To miasto jest jak moloch, czyli jest wielkie, nieprzyjemne, trudne do życia. Boimy się. O, nikt chyba nie zakochał się w żadnym molochu. Taki był też tamten moloch. Na szczycie tej pionowej skały wzniesiona była świątynia ku jego czci. Nawet dzisiaj, jak się pojedzie do Banias, to można się wdrapać, żeby zobaczyć jej ruiny. A jakby obok były dzieci Molocha, świątynie ku czci różnych innych bóstw. A tu ku czci żywego biegu wód, a tu ku czci płodności, a tu ku czci jeszcze czegoś. I tam przychodzili ludzie. Najstraszniejsze w kulcie Molocha było to, że w tej pionowej skale była rozpadlina, w którą wrzucano niemowlęta. Jeśli nie wypłynęła krew, znaczy, że ofiara była przyjęta. Rozpadli, rozpadlina bez dna. Nazywano ją bramą piekieł. I w takie miejsce Jezus zabiera swoich najbliższych, aby zadać im najważniejsze pytanie. Pytanie o to, kim On jest. Rozumiecie, że to pytanie inaczej by brzmiało nad Jeziorem Galilejskim, albo w Kanie Galilejskiej, albo przy jakimś wskrzeszeniu, uzdrowieniu czy przemienieniu. Inaczej niż zabrzmiało tam. Takie pytanie łatwo brzmi i łatwo na niego dać odpowiedź w czasie spotkania młodych w Serpelicach, po czterech dniach. Kim jest dla mnie Jezus? Ale kiedy za parę godzin Serpelice się skończą i trzeba wrócić, będzie wrócić do swojej Cezarei Filipowej, do swojej Białej Podlaskiej, albo Krakowa, albo Warszawy, albo Lublina, albo Katowic, albo gdzieś jeszcze. Do miejsca, w którym są ludzie, bardzo bliscy ludzie często, którzy, dla których Jezus jest może postacią historyczną, bo tego dzisiaj nikt nie kwestionuje, jakimś guru, filozofem, rabbim, nauczycielem, pięknym przykładem. Człowiekiem, tak jak dla Marii Magdaleny, która śpiewa w słynnej arii z musicalu Jesus Christ Superstar, to jest tylko człowiek, jakich stu, a mężczyzn w życiu swym widziałam już.
A być może dla innych jest po prostu trupkiem na krzyżyku. Proszę księdza, nie chcę patrzeć na tego trupka przez całą lekcję. To nie jest głos wymyślony, tylko usłyszany. A dla wielu innych jest, jest nikim. Nawet jeśli jest, to jest nikim, a w każdym razie nikim ważnym. Mają swoich bożków, swoich molochów, którym składają ofiary. Ileż takich dzisiaj jest? Okrutnych. Na przykład moloch, którym jest kult żądza pieniądza. Nie chodzi o sam pieniądz, tylko o żądzę pieniądza, którym, któremu jest podporządkowane wszystko. Ile ofiar? Albo moloch, którym jest żądza żądzy ciała. Albo żądza bycia kimś, kariery. Jeśli jesteś trybikiem, nic dla mnie nie znaczysz. Znaczysz dopiero wtedy, kiedy coś znaczysz. Moloch. Moloch, który niejedno ma imię i który niejednego ma wyznawcę. I w takim świecie, w swojej Białej Podlaskiej, Lublinie, Katowicach, Krakowie czy jeszcze gdzieś, Jezus mówi, no dobrze, ale dla ciebie. Dla ciebie kim jestem? I, i, i w takim świecie umieć odpowiedzieć, jesteś Panem. Jesteś Panem. Tylko Tyś jest Panem. Przed chwilą to śpiewaliśmy. Tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, tylko Tyś jedyny. Jezu Chryste, tylko Tyś. Trudne bardzo. Powiedzieć tak, Panie Jezu, he, Ty jesteś skałą, o którą nie chcę się rozbić, tak jak rozbijały się tamte niemowlęta, tylko skałą, na której chcę zbudować moje życie. Trudne. Pan Jezus, kiedy Piotr złożył to wyznanie wiary odważne, pochwalił Piotra. Ale nie pochwalił go za to, że on tak powiedział, tylko za to, że to usłyszał. Nie pochwalił Piotra za to, że Piotr do tego doszedł, ale że Piotr to przyjął. Błogosławiony jesteś, Piotrze, bo ciało i krew ci tego nie objawiły. Bo nie mogłeś tego po prostu zrozumieć. Nie mogłeś tego po prostu wydedukować. Objawił ci to mój Ojciec.
Błogosławiony jesteś, Piotrze, ponieważ ty masz kontakt z Ojcem, ponieważ ty jesteś w relacji do Ojca, ponieważ ty jesteś otwarty na Ojca. Dlatego tak mogłeś powiedzieć. Dlatego to widzisz, dlatego we mnie zobaczyłeś Mesjasza, zobaczyłeś we mnie Pana, chociaż inni go nie widzą. Widzą Jana Chrzciciela, proroka, trupka albo nikogo. A ty zobaczyłeś Pana. Masz kontakt z Ojcem. Czytałem książeczkę, która towarzyszyła wam w czasie tych spotkań. Tam bardzo często pojawia się słowo duchowość. To jest właśnie to. Nie wystarczy cielesność, nie wystarczy przyrodzoność, nie wystarczy ciało i krew. Musi być duchowość. Musi być coś ponad. Bo inaczej nigdy w świecie, który wygląda jak Cezarea Filipowa, nie zobaczymy w Jezusie Mesjasza. Musi być taki moment, o którym, który musiał przeżyć psalmista, kiedy zaśpiewał, a myśmy to dzisiaj za nim powtórzyli: Będę Cię sławił, Panie, z całego serca. Będę śpiewał Ci psalm. Będę sławił Twoje imię za Twoją łaskę i wierność. Musi być taki moment, do którego doszedł święty Paweł, o czym przed chwilą usłyszeliśmy w kawałku z listu do Rzymian. Kiedy Paweł w poprzednich zdaniach próbuje swoim braciom Rzymianom wyjaśnić osobę i tajemnicę Chrystusa, ale w końcu jakby kapituluje. I dzisiaj te, to zdanie z drugiego czytania to była kapitulacja świętego Pawła. Kiedy już nic nie wyjaśnia, tylko mówi o głębokości bogactw, mądrości i wiedzy Boga. Jakże niezbadane są Jego wyroki, jakże nie do wyśledzenia są Jego drogi. Kto poznał myśl Pana, kto był Jego doradcą, kto Go pierwszy obdarował. Z Niego, przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Amen. Rozumiecie, Paweł, który mówi, ja już, ja już nie, nie mam nic do powiedzenia na temat Jezusa, ja mogę tylko stanąć przed Nim, ponieważ i, i Go uwielbić, ponieważ On mnie nieskończenie przerasta. Ja nie mogę Mu niczego doradzić. Ja nie mogę Go niczym obdarować. Ja nie mogę Mu nic, nic dać. Ja nie mogę Go zrozumieć. Ja mogę Go tylko przyjąć i uwielbić. Jak, jak takiego momentu nie ma, to Jezus będzie trupkiem.
I żeby to było możliwe, żebyśmy mogli mieć kontakt z Ojcem stały i żebyśmy dzięki temu mogli widzieć w Chrystusie Pana, dostajemy Kościół. Kościół, który jest skałą zbudowaną na skale. Kościół, który jest, jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, niczym palik, kołek, wbity na miejscu pewnym, wbitym w samo serce Jezusa. Kościół, który jest tronem chwały. Kościół, który jest wspólnotą, która nawzajem pomaga nam w wierze, ponieważ w niej wyznajemy naszą wiarę i się tą wiarą umacniamy. Ja tu przyjechałem po to, żeby umocnić wasz, umocnić się swoją wiarą, swoją wiarę dzięki wam. Chcę pomóc Tobie moją wiarą. To jest Kościół. Kościół, który nieustannie nas wspomaga łaskami otrzymanymi od Chrystusa. Przede wszystkim słowem i sakramentami. Po to, żebyśmy nie skapitulowali w walce. Bramy piekielne go nie przemogą. Rozumiecie ten obraz, że to tak jakby te bramy piekielne miały nogi i coraz bardziej napierały, napierały, napierały na Kościół. I tak przecież jest. Czasami się zdarzy, że zdobędą jakiś przyczółek. Papież Benedykt szesnasty powiedział, przeżywamy, bolejemy, cierpimy z tego powodu, że zło wdarło się także do Kościoła. Przeżywamy to także w naszym osobistym życiu. Nie przeżywacie walki, walki duchowej, nie przeżywacie momentu kuszenia, momentu, w których macie ochotę zostawić to wszystko, rzucić w diabły, rzucić w diabły. Ale mamy gwarancję, że nawet jeśli jakiś przyczółek polegnie, to nigdy bramy piekielne nie zdobędą Kościoła, ponieważ to jest żywy Chrystus i Jego moc. I be- bez Kościoła nie uda nam się walki duchowej wygrać. Bez tych wsparć, pomocy, sił, które Kościół nam nieustannie daje, transportuje je w nasze życie. Bardzo Was chciałbym zachęcić do tego, żebyście po tym spotkaniu powrócili do Kościoła, który budujecie w waszych parafiach i żebyście w tym Kościele szukali schronienia.
Szukali wzmocnienia dla swojej wiary. Szukali umocnienia dla swoich walk. W Kościele, w którym nigdy, nigdy nie zabraknie wam ochrony. W Kościele, który jest twoim Kościołem. Żebyście nie próbowali na swoją rękę. Piotr jest doskonałym przykładem. Jakbyśmy dalej poczytali kawałek tej Ewangelii, to <laughs> kiedy Jezus powie, co to znaczy, że On jest Panem, co to znaczy, że jest Mesjaszem, to znaczy, że pójdzie na śmierć. Piotr powie, nie, nie przyjdzie to na ciebie. Będzie chciał po swojemu i, i tu usłyszał błogosławiony, a za chwilę usłyszy, zejdź mi z oczu, szatanie. Potem, kiedy Jezus będzie realizował tę swoją drogę, kiedy będzie skazany na mękę i śmierć, Piotr powie, nie znam go, nie znam go, nie znam go i przegra. Zawsze wtedy przegra. Zawsze wtedy przegramy. Kościół jest po to, żeby cię ochronić. Bardzo was też zachęcam do tego, żebyście nie chcieli Kościoła, który, który będzie się wam jakoś przymilał, schlebiał. Żebyście uważali na księży, którzy się będą chcieli do was ślinić, zdobyć was za wszelką cenę, a właściwie bez ceny, bylebyście tylko byli. To jest zawsze podejrzane. To jest zawsze niebezpieczne. Kiedyś papież Benedykt szesnasty powiedział, że stoimy przed takim zagrożeniem, czy Kościół ma być hipermarketem, który dla pozyskania klienteli coraz bardziej obniża swoje ceny, byleby tylko ludzie przyszli. Czy też jest jak apteka, w której kiedy kupujący mówi, to lekarstwo jest gorzkie, nie chcę, to żaden aptekarz przecież tego lekarstwa mu nie zmieni. Tylko powie tak, proszę pana, ono być może jest gorzkie, ale ono jest skuteczne. Właśnie takiego Kościoła chciejcie. Kościoła, o którym Benedykt mówi, będzie, nie będzie wam schlebiał, tylko pokaże wam drogocenną perłę Ewangelii, dla której warto oddać swoje życie. Oby właśnie, mam, mam taką nadzieję, że, że taki Kościół na nowo się przed wami pojawił w czasie tego, tego spotkania i taki Kościół zabierzecie stąd do swoich domów.
Oczywiście Kościół sam jest jak bukłak, który wciąż przenosi, przechowuje i rozdaje żywe wino łaski Bożej. Trzeba wiele w nim zmienić. Bukłak podlega zmianie, formy w Kościele podlegają zmianie. Ale tylko o tyle, o ile służą do przenoszenia czystego wina. Wina Bożej łaski. Zmieniajcie Kościół, ale nie według pomysłów świata, tylko według pomysłu Chrystusa. I to wszystko nam się zbiega pięknie z chrztem Antoniny, który za chwilę będzie. Świetna okazja, żeby przypomnieć sobie swój własny chrzest. Mam nadzieję, że pamiętacie datę, datę chrztu. U nas na Śląsku świętujemy hucznie urodziny, czyli narodziny dla ciała. Chodzi o to, żebyśmy też zawsze, niezależnie czy na Śląsku, czy nie, świętowali nasze narodziny dla ducha, narodziny dla, do życia wiary. Moment chrztu. Niech pojawi się w naszym sercu wdzięczność za ten moment, za ten, który teraz przeżyje Antonina. Za to, że także nasi rodzice i chrzestni któregoś dnia w naszym imieniu wyznali naszą wiarę, tak jak rodzice Antoniny. Że powiedzieli tak, Ty Jezu jesteś Mesjaszem i chcemy, żeby moja córka też była w Twoich ramionach, żeby moje dziecko, mój syn był też przy Tobie. Kiedyś, mam nadzieję, powie to w swoim imieniu, dzisiaj my mówimy to za niego. Że także my mieliśmy ten moment, który za chwilę będzie miała ona, kiedy została na nas położona dłoń księdza, który modlił się, by bramy piekielne nie miały do nas dostępu. Odmówił nad nami egzorcyzm. Kiedy zostaliśmy namaszczeni Duchem Bożym, świętym krzyżmem. I kiedy zostaliśmy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego przyjęci do wspólnoty i staliśmy się dziećmi Bożymi. Antonina ma piękny dzień. Cieszymy się, że jesteśmy tego dnia świadkami. Ale nasz dzień był jednakowo wspaniały i ciągle żywy. Ciągle żywy. Moi kochani, Cezaree i Filipowe nie znikną, będą się namnażały. Tych, którzy będą wędrowali do różnych świątyń, coraz bardziej dziwnych i dziwacznych, będzie przybywało. Niech nas to nie zniechęci. Jesteśmy świetnie wyposażeni. W każdym momencie umiejmy powiedzieć: Ty jesteś Mesjasz, Ty jesteś Panem. Jezu Chryste. Amen.